Wow, Jess i Danny, jak fajnie się ruszacie! O jacie, wasze stroje zmieniły kolor! Jak to wszystko pięknie i tęczowo wygląda. Chyba czas na nowy kolorowy challenge. To świetny pomysł. Mamy więc nowe wyzwanie z tęczowym jedzeniem. A wy oglądajcie, bo będzie bardzo wesoło. O jacie, jaki ogromny automat z gumami do żucia. Chcę ich jak najszybciej spróbować. O tak, to wygląda bardzo apetycznie. Chcę spróbować tego wszystkiego. Ale niech pierwszy zacznie Danny. Zgadzam się, jestem gotowy zacząć od pierwszej czerwonej gumy. Naciskam na guzik i patrzę, jak guma leci w dół. I to chyba prosto do nas. Jaka piękna. Mmm, jaka pyszna. I jaki fajny balon z niej wyszedł. Jess, teraz ty. Dobrze. Ja chcę zieloną gumę. I więcej niż jedną. Wow, tylko spójrz! Lecą i to trzy naraz. Am nam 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 nam. Balon wyszedł super! Danny, teraz ty. Albo wiesz co? Naciśnijmy razem na wszystkie guziki. Świetny pomysł, no to naciskamy. Wow, jednocześnie lecą gumy we wszystkich kolorach. Jakie dobre! A teraz nadmuchajmy balona. Wyszedł mega kolorowy. Ja też chcę spróbować gumy w różnych kolorach. Rzucam pierwszą, drugą. Ojej, odleciała, ale nie szkodzi. A teraz dmucham balona. Ale fajny! Moi drodzy, super! Macie tak dużo gum. Możecie je ze sobą mieszać i tworzyć zupełnie nowe smaki i kolory. A ja teraz spróbuję pomarańczową i czerwoną naraz. O, Jess, masz niebieską i fioletową. Poczęstujesz mnie? No dobra, trzymaj. Dzięki. Ojej, macie niesamowite szczęście. O takiej maszynie z gumami do żucia można tylko pomarzyć. Zgadzam się, jestem w niebo wzięta. Ja też. O, mam pomysł. Potrzebuję talerza i ziarenek popcornu. Świetnie. Położę tu kilka gum, przykryję kloszem i troszkę to podgrzeję.
O tak, powinien mi wyjść kolorowy popcorn. Jak to apetycznie wygląda. Mmm, i niesamowicie smakuje. Jess, a ty co robisz? Zabrałaś wszystkie gumy? To niesprawiedliwe, to było wspólne. Zabrałam, więc teraz są moje. Jess, ale tak nie wolno robić. Trzeba było się ze mną podzielić. Chociaż mój popcorn też jest całkiem spoko. Ciekawe, co tam robi Ben. Wow, gra w nową grę od Multi Do. Multi do Sort. Ty też możesz w nią zagrać. Pobierz ją w Google Play lub App Store. Będzie naprawdę wesoło. To jest niesamowite, tylko spójrzcie! Tęczowa Coca-Cola. Jestem pewna, że Danny i Jess nie mogą się doczekać, żeby jej spróbować. Danny, patrz! Ta słomka idzie tutaj i tutaj, a potem tutaj. O rany, tu jest cały węzeł ze słomek. Jeśli spróbujesz wypić przez tę słomkę, to dostaniesz czerwoną kolę. Masz rację, Jess! Czerwona kola! Ale pyszna! Ja też chcę znaleźć jakąś fajną słomkę. Spróbuję tej. O tak, dostałam fioletową kolę. Mmm, jest naprawdę dobra. O rany, to trzeba pokonać prawdziwy labirynt, żeby trafić na słomkę z kolą, którą chcesz. Fajnie. Próbujcie szybko wszystkich smaków. Tak przy okazji to wygląda naprawdę pięknie. No, i w smaku jest niewiarygodnie pyszne. Jess, patrz! A ja mogę pić od razu przez dwie słomki. Smaki się mieszają i mam coś niezwykłego do picia. Masz rację, Danny. To jest bardzo pyszne. Można na to patrzeć bez końca. Super, świetnie to wymyśliliście. O rany! Tu jest jakaś dyskoteka. Fantastycznie. Oj! <laughs> To było bardzo śmieszne. Szkoda, że kola się skończyła. Tym razem nasi uczestnicy dostali różne smakołyki, które są ułożone w tęczę. Próbujcie i to szybciutko. Od czego zaczniecie? Mnie podoba się ten czerwony cukierek. Chcę go spróbować. O, to guma do żucia. Super! Ja też chcę czegoś spróbować. Zacznę od tego.
Patrz, jaki fajny żelek. I bardzo pyszny. A teraz ja spróbuję jakiś żółty i zielony smakołyk. I tą żelkową tasiemkę też zjem. Mmm, jaka dobra. Jest trochę kwaśna, ale bardzo fajna. A to co? Jaki żółty proszek. O, jacie jest niesamowicie kwaśny. Jess, Jess, pomóż mi! Trzymaj coś słodkiego, będzie ci lepiej. Ale śmiesznie to wyglądało. No dobra, co by tu jeszcze spróbować? Mmm, jaki piękny różowy lizak. I taki słodziutki. Macie tu taki wybór słodyczy, że można całą wieczność próbować czegoś nowego. Tęczowe jedzenie jest naprawdę pyszne. Można je jeść bez końca. Och, ten żelkowy delfinek też był smaczny. I cukierek też jest super. A teraz wszystko popiję fantą. Ojej, przepraszam. Zagryzę to jeszcze KitKatem. A mnie się podobają te czerwone żelki. A mnie zielone. Są pyszne, kwaśne i jednocześnie słodkie. Wyżerka. O, a tu są moje ulubione paluszki Poki. Paluszki w różowej polewie. To jest pyszne. A ja znalazłem żółtą słomkę z kuleczkami. Spróbuję wypić przez nią mleko. O tak, mleko zrobiło się bananowe. A ja znalazłam jakieś opakowanie z syropem. Spróbuję. O jacie! To jest takie kwaśne! Oj, Jess, co z tobą? Wszystko w porządku. A, spróbowałaś kwaśnego smakołyku. Rozumiem. Cześć wszystkim! Patrzcie, jaką mamy tu fajną gierkę! Szybko pobierzcie grę multi do Sort z Google Play lub App Store. Grajcie razem z nami!